Dzień dobry, 4 rano, a ja wstałam, bo mam autobus 4:45 na lotnisko i dzisiaj zabieram Was do Hiszpanii, <laughs> do Alicante dokładnie, na kilka dni. Tak mi się nie chce wstać. Jest 4 w niedzielę. To jest katastrofa. Ale mam nadzieję, że to będzie kolejna niezapomniana przygoda i nie mogę się doczekać tych pięknych widoków. Ale najpierw autobus i drzemka jeszcze w autobusie. Także do zobaczenia. Jesteśmy już na lotnisku i jesteśmy na lotnisku Warszawa-Modlin, a tutaj takie malutkie lotnisko, więc będzie wszystko szybko, sprawnie szło. Ale ja jeszcze jestem śpiąca, potrzebuję jakiejś dobrej kawki. No i teraz czeka nas aż 4 godziny na lotnisku, bo szybciutko przejechaliśmy. Więc fajnie, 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 fajnie. Pójdziemy sobie coś zjeść zaraz albo napić się. I czekać 4 godziny. Ale ja tam lubię, ja się od razu czuję, tak jak wam mówiłam na vlogach z Włoch, ja się czuję, że żyję od razu, jak gdzieś jadę, więc super. Także cieszę się mega. Zgadnijcie co. Siedziałyśmy z Julitą, moją siostrą, z którą ja teraz jadę do Alicante, lecę do Alicante. Siedziałyśmy ile? 40 minut? Z 40 minut i wypełniałyśmy formularz, bo nie przyszła żadna wiadomość nam na pocztę, a trzeba było mieć taki kod QR. No i oczywiście ja już przerażona, że nie polecę, bo już miałam sytuację, że tutaj z Modlina nie poleciałam ze względu na test, który był podobno nie od tej firmy, co trzeba, ale to już mniejsza z tym. Dzięki Bogu się udało i już tylko teraz czekamy na samolot. Czekanie, czekanie, czekanie i to jest zawsze ta najgorsza część bycia na lotnisku, chociaż wiadomo, że inaczej się nie da, bo wszystko trzeba sprawdzić i tak dalej. Dobra, idziemy, bo już sprawdzają nam bilety i dowody, już będziemy szły do samolotu, więc kończę na razie i do zobaczenia później.
Jest mi strasznie niewygodnie, ale już chciałam wam tylko dać znać, że doleciałyśmy z Julitą i teraz idziemy, szukamy naszego pokoju, w sensie apartamentu, w którym mamy wynajęty pokój. Ale tak, pierwsze wrażenia, super gorąco, duszno, jak cholera. W autobusie w ogóle nie było klimy, tym, co wjedzie do centrum. Ludzie tacy, no, niemili byli. Ja póki co, może to tylko zbieg okoliczności albo zmęczenie. Nie wiem. Ale póki co tak, wrażenia są takie, że bardzo ładne miasto, bardzo głośne, ale fajne. Dużo palm, nie spodziewałam się, że będzie ich aż tyle. Bardzo malowniczo i będę wam pokazywać na bieżąco, jak to wszystko wygląda. A na razie idziemy szukać naszego miejsca. Jest mi ciężko, bo mam bagaże i dlatego się na razie z wami żegnam. Dotarłyśmy z Julitą już do naszego pokoiku. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowolone, bo <laughs> mamy klimatyzację, a na dworze jest taki upał, że ledwo się szło, a to tylko kilometr miałyśmy do przejścia. Także mamy tutaj śliczny obraz. Nie chcę was zanudzać pokazywaniem pokoju, bo to nie jest moim celem, ale wszystko jest zgodne z opisem, więc jak wam się podoba miejsce, to jest kilometr od plaży w Alicante, to mogę wam podlinkować. Tutaj, uwaga, mamy, ja nie wiedziałam, że nawet będziemy mieć sobie aneks nasz kuchenny własny, także super, możemy sobie gotować i nawet mamy patio, także możemy sobie zjeść tutaj śniadanko, obiad, kolację, jak nam będzie się chciało, także jesteśmy bardzo zadowolone. No, a teraz czas, a łazienkę mamy wspólną, więc wam nie pokażę, bo może ktoś tam być. Także to by było ode mnie na razie na tyle i widzimy się już później. Odzywam się teraz już do Was, trochę ogarnięta, bo byłam wcześniej mega zmęczona. Odpoczęłyśmy sobie z Julitą 2,5 godzinki. No i teraz idziemy na spacer właśnie pewnie tam niedaleko plaży. Poszukamy czegoś do zjedzenia, może będzie dzisiaj niedziela i w Hiszpanii tutaj, z tego co zauważyłam, większość sklepów, no i supermarkety takie duże jak Lidl są pozamykane, więc zobaczymy, może będzie coś fajnego otwartego, chociaż nie wiem, na wynos.
żeby sobie coś zjeść i zaraz Wam nagram jakieś fajne przebitki może z drogi i idziemy, bo nie chcemy w ogóle marnować czasu, bo nie będziemy tutaj długo, więc dlatego zmykamy i idziemy poznawać Alicante lepiej. Doszłyśmy na główną ulicę, którą można znaleźć w internecie. Jak wyszukacie Alicante, to pierwsze, co Wam wyskoczy, to właśnie ta ulica. I przypadkowo nawet nie szukałyśmy jej specjalnie, tylko zrobiłyśmy spacer moim sposobem, czyli chodzenie bez celu i szukanie ładnych widoczków. Także jesteśmy teraz już przy... Boże, zapomniałam. Jesteśmy przy czym? Jak się te statki nazywają? W sensie to miejsce ze statkami. Przy porcie, Boże mój. No, wyleciało mi z głowy. I teraz podziwiamy widoczki.
She fluttered like snow up
Siedzimy sobie teraz z Julitą przy porcie, czekamy na piękny zachód słońca. Jest niesamowity klimat, ludzie są zadowoleni. Zmieniłam zdanie, jednak ludzie są bardzo tutaj mili, życzliwi. Tylko chyba po prostu trafiłyśmy na początku dnia na nie te osoby, co trzeba. Ja się Wam pokażę, teraz siedzimy właśnie przy tej głównej ulicy, którą jak wpiszecie sobie Alicante atrakcje, to pierwsza ulica, która Wam się pokaże, to jest właśnie ta ulica. Nie wiem, czy widać, bo ekran mi zgasł, ale mniejsza z tym. I nawet nie szukałyśmy tego specjalnie, a jakoś przez przypadek weszłyśmy na tą główną ulicę i po prostu usiadłyśmy sobie i czekamy teraz na zachód słońca razem. Także poczekajmy razem.
Towering branches we have failed to climb again, aspiring still to overcome the heights from which we fell.